List do Kościoła w Koryncie. Kościół Boży w Rzymie do Kościoła Bożego w Koryncie, do tych, którzy zostali powołani i uświęceni w woli Bożej przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niech Bóg Wszechmogący użyczy wam przez Jezusa Chrystusa łaski i pokoju w obfitości. Niezgoda w Koryncie. Z powodu nieszczęść i klęsk spadających na nas nagle i jedne po drugich, nie mogliśmy zająć się wcześniej sprawami, o jakie się spieracie, umiłowani, a zwłaszcza owym buntem, wstrętnym i bezbożnym, który winien być czymś całkiem obcym dla wybranych Boga, a który wznieciło wśród was kilku samowolnych zuchwalców. Rozdmuchali go w taki pożar szaleństwa, że aż zniesławili wasze czcigodne, szanowane i zawsze miłe wszystkim ludziom imię. Któż z tych, co przebywali u was jakiś czas, nie doświadczył szlachetności i stałości waszej wiary? Któż nie podziwiał waszej rozwagi i Chrystusowej dobroci, waszej pobożności? Nie głosił, jak wielkoduszna jest wasza gościnność, nie wychwalał waszej wiedzy pewnej i doskonałej. Wszystkoście bowiem czynili, nie mając żadnego względu na osoby i postępowaliście stosownie do praw Bożych, poddani waszym zwierzchnikom i oddając należytą cześć starszym pomiędzy wami. Młodym zalecaliście postawę godną i pełną umiaru. Napominaliście też kobiety, by wypełniały wszystkie swe obowiązki z sumieniem nieskazitelnym, świętym i czystym, okazując należną miłość swoim mężom. Uczyliście je, jak mają rządzić własnym domem w sposób święty i z wielką roztropnością, nie uchylając się nigdy od reguły posłuszeństwa. Wszyscy byliście pokorni, niczym się nie chełpiąc, raczej poddani innym niż żądający od siebie posłuszeństwa, szczęśliwi dając niż biorąc. Wystarczało wam to, czym żywił was Chrystus i zwracając baczną uwagę na słowa Jego, zachowywaliście je w sercach waszych, a mękę Jego mieliście zawsze przed oczami. To też pokój głęboki i bogaty zstąpił na wszystkich, a wraz z nim nienasycone pragnienie czynienia dobrze i Duch Święty został obficie na was wylany.
Pełni najlepszej woli i szlachetnego zapału, ze zbożną ufnością wyciągaliście ręce do wszechmogącego Boga, błagając, by okazał się miłosierny, jeśli by się wam zdarzyło mimowolnie zgrzeszyć. Dzień i noc walczyliście za całą wspólnotę braci, aby Bóg przez swe miłosierdzie i współczucie zechciał zbawić pełną liczbę wybranych. Byliście szczerzy i niewinni, nie pamiętając wzajemnych uraz. Wstrętny zdawał się wam każdy bunt i każdy rozłam. Opłakiwaliście grzechy waszych bliźnich, ich niedociągnięcia, uważając za własne. Nie cofaliście się nigdy, gdy można było zrobić coś dobrego, gotowi do wszelkiego szlachetnego czynu. Ozdobą było wam życie pełne cnót i godne poważania, a przykazania i nauki Pana zapisane były na tabliczkach serc waszych. Otrzymaliście w pełni dobrobyt, wszelką chwałę, a tak spełniły się słowa Pisma. Mój umiłowany jadł i pił, utył, rozrósł się i wierzga. Stąd zrodziły się zazdrość, zawiść, niezgoda i bunt, prześladowanie i zamęt, wojna i niewola. To też powstali prostacy przeciw dostojnym, nic nieznaczący przeciw sławnym, głupcy przeciw mędrcom, młodzi przeciw starcom. Dlatego też zniknęła sprawiedliwość i pokój, gdyż każdy zatracił bojaźń Bożą i jasny wzrok wiary. Nikt nie postępuje już według przykazań Boga, ani nie żyje w sposób godny Chrystusa, lecz wszyscy podążają za pragnieniami przewrotnych serc swoich, ożywieni zazdrością niesprawiedliwą i bezbożną, przez którą to śmierć na ten świat przyszła.
Zawiść i zazdrość, rozdział 4. Czytamy bowiem w Piśmie Świętym. Po niejakim czasie Kain składał dla Pana w ofierze płody roli. Zaś Abel składał również pierwociny ze swoich owiec i z ich tłuszczu. Pan wejrzał na Abla i na jego ofiary. Na Kaina zaś i na jego dary nie chciał patrzeć. Zasmuciło to Kaina bardzo i chodził z ponurą twarzą.
Pan zapytał Kaina: dlaczego jesteś smutny i dlaczego twarz twoja jest ponura? Gdybyś złożył twoją ofiarę w sposób właściwy, ale ty niewłaściwie dokonałeś podziału. Czyż więc nie zgrzeszyłeś? Uspokój się. To do ciebie powróci i będzie w twej władzy. A Kain rzekł do Abla, brata swego: chodźmy na pole. A gdy byli na polu, Kain rzucił się na swego brata Abla i zabił go. Widzicie, bracia, zazdrość i zawiść doprowadziły do bratobójstwa. Z powodu zazdrości ojciec nasz Jakub uciekał przed swoim bratem Ezawem. Zazdrość naraziła Józefa na śmiertelne niebezpieczeństwo i skazała go na niewolę. Zazdrość zmusiła Mojżesza do ucieczki sprzed oblicza faraona, gdy usłyszał z ust swojego rodaka: któż cię ustanowił naszym przełożonym i rozjemcą? Czy chcesz mnie zabić, jak wczoraj zabiłeś Egipcjanina? Z powodu zazdrości Aaron i Miriam zostali wygnani z obozu. Zazdrość zwiodła Datana i Abirona żywcem do otchłani, gdyż zbuntowali się przeciw słudze Bożemu Mojżeszowi. Z powodu zazdrości Dawid nie tylko stał się przedmiotem nienawiści cudzoziemców, lecz prześladował go także Saul, król Izraela. Rozdział 5. Pozostawmy jednak przykłady zaczerpnięte z przeszłości, a przejdźmy do bliższych nam w czasie dzielnych zawodników. Rozważmy szlachetne przykłady ludzi z naszego własnego pokolenia. Z powodu zazdrości i zawiści najwięksi i najwspanialsi z nich, prawdziwe kolumny Kościoła, zaznali wielu prześladowań i potykali się aż do śmierci. Popatrzmy na świętych apostołów. Piotra nie raz i nie dwa, ale wiele razy spotykała ciężka próba z powodu niegodziwej zazdrości, a złożywszy w ten sposób swoje świadectwo, odszedł do chwały, na którą sobie dobrze zasłużył. Przez zazdrość i niezgodę również Paweł znalazł sposobność, by nam wskazać, jaka jest nagroda wytrwania. Więziony 7 razy, skazywany na wygnanie, kamieniowany, stał się heroldem Pana na wschodzie i na zachodzie. Pozyskał też za swoją wierność szlachetną sławę. Uczył sprawiedliwości ziemię całą i dotarł aż do zachodnich jej granic. A złożywszy wobec przedstawicieli władz swoje świadectwo, odszedł ze świata i został przyjęty w miejscu świętym, stanowiąc dla nas najwspanialszy wzór wytrwania.
Rozdział 6. Oprócz tych mężów żyjących tak święcie, pamiętać trzeba jeszcze o całym mnóstwie wybranych, którzy cierpiąc z powodu zazdrości rozmaite zniewagi i tortury, stali się dla nas najpiękniejszym przykładem. Prześladowane przez zazdrość kobiety, nowe Dirki i Danajdy, ofiary zniewag okrutnych i świętokradczych, przebiegły pewnym krokiem całą drogę wiary i mimo słabości swego ciała zdobyły chwalebną nagrodę. Zazdrość oddzieliła żony od mężów i zadała kłam słowom ojca naszego Adama. To jest kość z moich kości i ciało z mego ciała. Zazdrość i niezgoda zburzyły wielkie miasta i zniszczyły wielkie narody.